Jak utrzymać klienta na długo jako trener personalny? Poruszę tutaj 4 zagadnienia. Będą istotne tak: reklama, telefon, konsultacja i praca z klientem. I pokrótce opiszę po kolei każdej. Tak, po pierwsze, reklama powinna być zniszowana, czyli nie budujemy reklamę myśląc o klientach szeroko, tylko wąsko. Co to znaczy? Na przykład nie do wszystkich, tylko do osób, które mają problem z kolanem, jeżeli jesteśmy bardziej fizjo, albo dla kobiet w ciąży, jeżeli ktoś się w tym specjalizuje, albo na przykład dla facetów, którzy są po 30 i chcą zrzucić kilogramy. Ta reklama musi rozwiązywać taki palący problem klienta. Czyli jeżeli ktoś rzeczywiście będzie miał problem z tym kolanem, wtedy się zgłosi i wtedy jest duża szansa na to, że ta reklama będzie skuteczna. Czyli pamiętamy, żeby ona szła maksymalnie wąsko, a nie szeroko. Wiadomo, musi być odpowiedni poziom materiału wideo i obrazu, czyli jeżeli robimy jakąś grafikę, bo może być grafika lub wideo. Wideo zazwyczaj jest skuteczniejsze, jednak jest trudniejsze w stworzeniu. Polecam potestować obie wersje. I musi być przynajmniej przyzwoita, czyli nie może być tak odpychająca, jakby się nagrywało kalkulatorem, ale nie musi być też nie wiadomo jak piękna i profesjonalna. Nie o to chodzi. Też musi być odpowiednio skonfigurowana. Też lepiej, żeby omijała właśnie cenzurę Facebooka, bo nie można za dużo pokazywać ciała, różnych rzeczy, które będą tak jakby odpychać algorytm. Czyli też trzeba uważać na słowa związane z na przykład byciem grubym, coś, co może kogoś na przykład obrazić. Więc to trzeba też sprytnie tak powiedzieć, żeby algorytm nam nie zbanował tej reklamy. Dobra, kolejna rzecz to telefon. I tak, on przede wszystkim powinien być szybki. Jeżeli już ktoś da nam telefon, to musimy zadzwonić najlepiej tego samego dnia. Jeżeli będziemy z tym zwlekać, mocno osłabia się skuteczność tego telefonu. Można to porównać do restauracji, w której wołamy kelnera i on nie przychodzi. I jesteśmy głodni, wkurzeni, szukamy innej restauracji, wychodzimy z niej, bo kelner nie przychodzi. No i my jesteśmy jak taki kelner dla klienta, który chce na przykład schudnąć albo coś naprawić. Jeżeli tego samego dnia nie zadzwonimy, to wiadomo, że jak ktoś da numer o 22, to nie ma co przesadzać, ale chodzi o to, żeby nie dzwonić później niż po 24 godzinach. Najlepiej jak najszybciej, na przykład za godzinkę. Wtedy będzie ten telefon dużo skuteczniejszy. Kolejna rzecz to taka empatia, czyli dzwonimy i od razu staramy się tak jakby przekazać tej osobie, że my chcemy jej pomóc, a nie coś wcisnąć. Wtedy jak osoba poczuje od razu, że jest zaopiekowana, wtedy jest duża szansa, że będzie chciała z nami współpracować. Wiadomo też na poziomie, znaczy nie dla każdego wiadomo, ale już na samym poziomie tego telefonu dobrze jak poznamy problem, jaki ma dana osoba, czyli jak chce schudnąć, to ile chce schudnąć, dlaczego, może na jakiś tam ma jakiś tam określony termin, czyli próbujemy dowiedzieć się jak najwięcej szczegółów właśnie podczas rozmowy telefonicznej, czyli możemy ją traktować jak taką już wstępną konsultację, czyli nie tylko od razu umawiamy się na ten termin, kiedy tam wolne, tylko staramy się dobrze poznać tą osobę. To jest bardzo ważne. Teraz kolejny punkt to już jest konsultacja. Wstępnie musimy zbudować relację, czyli ktoś musi uznać, że jesteśmy dla niego jak taki kolega, bo jeżeli będzie za sztywno, to to może odepchnąć osobę. Czy świadomie, czy podświadomie, jeżeli ktoś będzie uznawał, że jesteśmy w porządku, to jest dużo większa szansa, że będzie później z nami działał. Tak samo musimy pokazać, że będziemy potrafili rozwiązać jego problem, pomóc mu, będziemy w tym pewni. To też będzie bardzo istotne. No i bardzo ważne jest odpowiednie przedstawienie oferty i tam już możemy pokazać, że mamy na przykład w ofercie na miesiąc lub na 3 miesiące i żeby ta osoba mogła sobie wybrać, czy chce z nami działać, czy chce się rozliczać co miesiąc, czy co 3 miesiące. Wtedy już nakierujemy tę osobę, że to nie jest krótkoterminowa jakaś współpraca, tylko działamy dłużej, ponad na pewno miesiąc. I wtedy sama osoba już dużo mniejsza szansa, że Sama wyskoczy z ofertą, znaczy ona wyskoczy z ofertą, że jeden trening, dwa, nie, to ty przedstawiasz ofertę długofalowo i wtedy ona albo na to przystaje, albo nie. I wtedy jest duża szansa na to, że będziemy działać z klientem długofalowo. I ostatnia rzecz, być może najważniejsza, chociaż wszystkie są ważne, bo jeżeli wcześniejszych nie zrobimy dobrze, no to nie mamy z kim działać. Więc wydaje mi się, że są wszystkie ważne te punkty, o których wspominam. A czwarty punkt to praca już z klientem, czyli później nie trenowanie z kimś na odpierdziel, czyli staramy się za każdym treningiem przybliżyć tę osobę do jego celu, czyli rozwiązujemy jego problem. No, w zależności czym się zajmujemy, być może to jest zgubienie kilogramów, być może to jest naprawa jakiegoś tam kolana, może łokcia, czym się tam zajmujemy, ale jeżeli klient będzie czuł, że pomagamy mu, wtedy będzie chciał z nami działać dłużej. A nie tam o trening i na odpierdziel byle godzinę odbębnić. To musimy być ze sobą szczerzy, czy naprawdę angażujemy się w takim stopniu, żeby dana osoba chciała z nami działać długofalowo. Tak jak już na poziomie telefonu, później konsultacji tu, już jak działamy sobie z klientem, też chcemy budować coraz głębszą relację jak z kumplem. Wiadomo, że nie musi być nie wiadomo jaki tam przyjaciel, ale chcemy, żeby on czuł się dobrze na treningach. Bo jeżeli tego nie zbudujemy, to też dużo mniejsza szansa na to, że będzie działał z nami długo. Czyli taka relacja z klientem jest bardzo istotna. On musi czuć się zaopiekowany. I jeżeli jeden problem jego rozwiążemy, wtedy możemy przedłużać naszą współpracę o kolejne miesiące. Czyli po 3 miesiącach przykładowo ktoś schudł ileś tam kilogramów, okazuje się, że chce jeszcze więcej schudnąć. Więc mówimy, że doszliśmy do tego etapu, a teraz lecimy po kolei i zrzucamy kolejne kilogramy. I powiedzmy, że kolejne 3 miesiące znowu się udało i dana osoba nie chce już zrzucić kilogramów, ale wtedy mówimy, że może zbudować mięśnie i jego sylwetka będzie wyglądała jeszcze lepiej. Wtedy możemy albo wejść na masę, albo na utrzymanie i trzeba to uświadomić klientowi, że przez kolejne miesiące dalej będzie na tym zyskiwał.
Czyli podobnie, znaczy przedstawiam, najlepiej nie mówić, że okres współpracy się skończył, tylko mówić, że rozliczamy się za kolejne pakiety, czy tam kolejny pakiet i teraz będziemy pracować nad tym, nad tym, nad tym. Nie? Opisujemy i dana osoba się na to godzi i działamy długofalowo. No i to były najważniejsze punkty, moim zdaniem, które doprowadzą do długofalowej współpracy z klientem, której każdy trener by chciał. Także to by było na tyle. Jeżeli się podobało, to zostawcie suba, wtedy zobaczycie kolejne filmy, w których będziecie mogli się czegoś dowiedzieć o pracy trenera. Do zobaczenia.